Cześć, dziś pokażę Wam coś odjazdowego i zupełnie nowego. Bo oto przed Wami mam wydrukowane drukarką 3D części modyfikacyjne do Nerfa. Pierwszy dodatek to Nerf to Nerf Connector, czyli łącznik, który pozwala Wam łączyć ze sobą dwie dowolne wyrzutnie, które posiadają szyny taktyczne. Mam ze sobą Modulusa ECS-10, który idealnie nadaje się do tego łącznika. Bo ma szynę taktyczną z boku, na górze bardzo dużo szyn taktycznych. Pokażę Wam pierwsze zastosowanie. Cyk. Mam przeładowanego Fire Strike'a. Lepiej go wcześniej przeładować, bo potem będzie Wam brakowało ręki. I zobaczcie, teraz możecie strzelać z Modulusa, wystrzelić Fire Strike'iem w tym samym momencie, albo jak coś się dzieje, atakuje Was dwóch przeciwników. Proszę bardzo. Jesteście gotowi, żeby zaatakować w dwóch kierunkach. Pokażę Wam jeszcze kilka innych wyrzutni, jak wyglądają z łącznikiem Nerf to Nerf. Teraz dołączymy Strife'a. Jest jeszcze lepiej, bo możecie strzelać z dwóch wyrzutni naraz. A wyobraźcie sobie, jakbyście mieli dwa modulusy, wtedy je łączycie razem z boku, albo modulusa i Rapid Strike'a łączycie razem z boku i jest petarda. Teraz mam Dominatora i Slingfire'a. Istny zombie masakrator. Zobaczcie, jak to wygląda. Petarda. Co najważniejsze, możecie strzelać. Nasz drugi dodatek to uchwyt na co tylko chcesz, czyli połączenie uchwytu do szyny taktycznej z opaskami zaciskowymi. Dzięki czemu możecie do Nerfa dołączyć na przykład latarkę. Jak wygląda to w połączeniu z wyrzutnią? Sami zobaczcie. Proszę bardzo. Całkiem spoko. Pamiętajcie, możecie tutaj dołączyć bardzo dużo dodatków, co tylko chcecie. I nasz trzeci dodatek to uchwyt na 6 strzałek Nerf. Tak wygląda z założonymi strzałkami. Co ważne, strzałki Wam nie wypadną. Uchwyty trzymają na tyle mocno, żeby strzałki nie wypadły, ale na tyle słabo, że nie poniszczą Wam strzałek, tak? Strzałki możecie wkładać od góry albo je wsuwać, chociaż chyba lepiej wkładać od góry. Taki uchwyt bardzo dobrze sprawdzi się wraz z wyrzutniami, do których strzałki ładujemy bezpośrednio do lufy, czyli na przykład z Fire Strike'iem. Całkiem fajnie to wygląda. O, proszę. Podsumowując, to są wszystkie dodatki, jakie zrobiliśmy, ale pracujemy nad nowymi, także będzie ich więcej. Tak prezentują się na Modulusie. Mamy tutaj uchwyt na co tylko chcesz, dodatkowe strzałki, jedne, drugie i oczywiście Fire Strike na dole.
Dzięki za oglądanie. Oczywiście wszystkie te dodatki są dostępne tylko na naszej stronie poszukiwaczefrajdy.pl. A jakbyście mieli pomysły na własne dodatki, to dajcie nam znać, a my spróbujemy je dla Was wydrukować. Pozdro i do zobaczenia. A i byłbym zapomniał. Dajcie znać w komentarzach, który z dodatków najbardziej Wam się podoba. Łącznik Nerf to Nerf, uchwyt Nerf na co tylko chcesz, czy uchwyt na 6 strzałek Nerf.